Przy moim A D H D to chyba bym musiała cały flakon na poduszkę wylać. Na mnie średnio działała. Cześć kochani, witajcie ponownie na kanale testowANKA i rozgoście się w moim kalendarzowym królestwie dwa tysiące dwadzieścia cztery. Słuchajcie, ostatnio otworzyliśmy już kalendarz z Maybelline, a dzisiaj mam dla Was jeden z moich ulubionych kalendarzy od marki Douglas. Słuchajcie, ten jest jeszcze świeży, cieplutki, bo jeszcze go nie ma na stronie internetowej. Kosztował mnie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli bardzo podobnie, e, do tego z Maybelline. E, tylko że tamten miał, kurczę, trzydzieści jeden okienek, a tutaj mamy tradycyjnie dwadzieścia cztery okienka, pudełeczka. No zobaczymy, bo ja jeszcze nie <laughs> sprawdzałam w ogóle, co w nim siedzi, bo tradycyjnie nie czytam, co jest z tyłu, opisu nie czytam, e, żeby dać Wam takie prawdziwe, spontaniczne reakcje. Ten kalendarz, słuchajcie, obiecuje zawartość czterysta euro, czyli na nasze tysiąc siedemset złotych w dwudziestu czterech okienkach w porównaniu do trzydziestu jeden z Maybelline. No to tutaj ja mam nadzieję, że zapchaj dziur <laughs> ani przysłowiowych lakierów, które wiecie, jak uwielbiam. No mam nadzieję, że nie znajdziemy. No to co? Otwieramy. Jak wiecie, ja mam słabość do kalendarza od Douglasa, bo od nich zaczynałam mój kanał. E, były te kostki. No, a tutaj mamy duży, wypasiony kalendarz, który ja już otwieram. Piękna czerwona kokarda, także nawet bez opakowania będzie pięknie wyglądać pod choinką. I otwieramy. Tada! Nie wiem, czy tutaj będzie na kamerce widać, ale piękne, lśniące, złote nadruki. Lecimy od razu z brzegu z jedyneczką. Uuu, i zaczyna się bardzo dobrze. Jedna z moich ulubionych marek, która pachnie już przez opakowanie. Mamy coś od Rituals. W pierwszym okienku mamy nawilżający i regenerujący krem do rąk z serii Rituals of Sakura. Okienko numer dwa, równie wielkie. O, chyba mamy Beauty Blender i to taki mini. Idealna na podróż mini gąbeczka. Co jest fajne, słuchajcie, y, dla niemieckojęzycznych, y, w każdym okienku, na okienku jest Q R code, który można zeskanować i dowiedzieć się więcej na temat danego produktu. Także tutaj bardzo, bardzo fajnie. Dwójeczka. Wygląda mi na pomadkę. Nie. W okienku numer trzy mamy głęboko nawilżającą maskę do twarzy w postaci żelu. A ja się dobieram już do czwórki. Mamy, słuchajcie, jakąś mgiełkę zapachową.
O Jezu, aż mnie udusiło. Słuchajcie, bardzo słodki zapach, także nie każdy będzie lubił. Ja lubię. E, tutaj z nutką wanilii, e, ojejku, drzewa sandałowego i czego tutaj nie jeszcze jestem straszna noga w opisywaniu zapachów. I tutaj mamy Sol de Janeiro, mam nadzieję, że tak to się wymawia. E, mamy mgiełkę zapachową trzydzieści mililitrów. A ja się już dobieram do piąteczki, malutkie okienko. Widzę jakąś pipetkę. Co tutaj mamy? Neonail, coś do paznokci. Uwaga, uwaga, nie lakier. Mamy olejek do skórek. Szóstka. Słuchajcie, nie widziałam jeszcze takiego dużego okienka. Coś podejrzewam z mojego doświadczenia, że będzie jakaś maska w płachcie. Nie, wow. Co my tutaj mamy? Mamy ampułki. I to cały komplet, słuchajcie, siedem ampułek. No, to tutaj pani Ania będzie zadowolona. Do cery dojrzałej, a śmiało można powiedzieć już, że taką posiadam. Mamy tutaj serię siedmiu kapsułek kolagenowych. No słuchajcie, jak tak leci na grubasa sześć okienek, no to ja się wcale nie dziwię, że ta zawartość może być rzeczywiście naprawdę przekraczająca czterysta euro. Siódemka. Słuchajcie, jak mi ta mgiełka tak pachnie przez cały czas, że <laughs> moje perfumy są chyba mniej e, prominentne. Co my tutaj mamy? Co to jest? Co to jest? Mamy. Okej. Produkt, którego rzadko używam, ale może sobie rozlosujemy. Mamy tutaj błyszczyk. Mamy błyszczyk przeźroczysty, bez żadnych drobinek, bez y, żadnego błysku. No chyba nie będziemy swatchować, co? To od razu go sobie rozlosujemy. Ja tej firmy nie znam, przyznaję się, bez bicia, ale jeśli wy znacie, to dajcie znać. A właśnie, tak jak powiedziałam w poprzednim odcinku, tak tutaj też powtórzę, bo w każdym odcinku będę to robić. Jeśli napiszesz komentarz chcę, to pod koniec sezonu zrobię ze wszystkich rzeczy, których wiem, że nie będę używać, a które na przykład tylko zaswatchowałam, żeby Wam pokazać, czyli oczywiście jeśli się tego nie brzydzisz, to napisz chcę, bo będę robiła paczki, spakuję w nie produkty, których nie będę używać, no bo szkoda wywalać, po prostu szkoda wywalać, bo to są piękne, pełnowartościowe, drogie produkty. Lecimy do ósemki. Ok, to jest produkt, który poznaję już z poprzednich sezonów. To jest spray na spanie.
Czyli taka mgiełka zapachowa, y, którą jak spryskamy sobie poduszkę, to podobno szybciej zasypiamy. <laughs> Przy moim A D H D to chyba bym musiała cały flakon na poduszkę wylać. Na mnie średnio działała, ale zapach ma dość specyficzny, <laughs> powiedziałabym nawet taki troszeczkę benzynowy. Tutaj Wam jeszcze pokażę z bliska, jak ktoś będzie chciał sobie przeczytać, jest zainteresowany, żeby przetestować Deep Sleep Pillow Mist, to znaczy spray. Jedziemy dalej, dziewiąteczka. U, i tutaj już też się cieszę, bo jest nawilżający krem pod oczy. Ta marka też dość często pojawia się w kalendarzach od Douglasa i jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Także tutaj polecam. Kalendarz jest duży, aż nie mogę dosięgnąć. Dziesiątka jest tutaj na samym końcu. I mamy kredkę, ale jaką kredkę, słuchajcie. Pani Ania zawsze narzeka na kredki, a tutaj ja widzę coś od Maka. Nie kredka do oczu, ale konturówka i to jest kolor Whirl. Tak się prezentuje, słuchajcie, ta kredka do nudziaków będzie idealna. Mam nadzieję, że będzie widać też, jaki to kolor. Ja się tutaj próbuję dobić już do jedenastki, a ja bym chciała w komentarzach od Was usłyszeć, jakie kalendarze podobają Wam się zawsze najbardziej i na który czekacie w tym roku najbardziej. To ja go chętnie otworzę. Mamy tutaj coś z serii one, two, three. Ta seria też często pojawia się w tych kalendarzach. To są produkty do, do cery. I tutaj mamy opakowanie dwadzieścia pięć mililitrów tonera. dwanaście. Mamy półmetek, kochani. No, na razie źle nie jest. Co tutaj mamy? Mamy kolejny produkt do nakładania make-upu. Razy trzy. Malutkie, y, satynowe, to nie są gąbeczki, to są poduszeczki. One są fajne. One są fajne, tylko czemu kuźwa takie malutkie? Tu mi się jeden palec nawet nie zmieści. Pokażę Wam w zbliżeniu, jakie one są malutkie. Przechodzimy do trzynastki. Czy będzie tym razem pechowa? Na razie nie było ani jednej zapchaj dziury. No dobra, można by było powiedzieć, że te rzeczy do nakładania make-upu to zapchaj dziura, ale takiej typowej zapchaj dziury typu jakaś, nie wiem, gumka czy naklejka, wiecie, o co chodzi. To jeszcze, kurczę, nie było. Ja mam nadzieję, że tutaj nie zapeszę, ale naprawdę jest moim zdaniem pierwsza klasa. Co mamy tutaj? Też jakąś tubkę. Mamy tutaj peeling do twarzy z ekstraktem z różowego grapefruita. No, jestem ciekawa. Idziemy od razu do czternastki. Nic nie ma? <laughs> Przeźroczysty, słuchajcie, flakonik, że nawet nie było widać w okienku. Mamy tutaj mgiełkę zapachową, dziesięć mililitrów, flakonik o nazwie Fierce. Jedziemy od razu z piętnastką. Dobrze, jest też dobrze. Mamy maskarę od Bobbi Brown. Czarna maskara.
Ale oni mają naprawdę dobre maskary. I mam nadzieję, że będzie widać, jaka jest tutaj szczoteczka. Jedziemy do szesnastki, też duże okienko i mamy kolejną tubkę. Mamy tutaj serum, ciekawe serum, bo napisane jest, że to jest alternatywa do retinolu i totalnie na bazie roślinnej. Ciekawe. Lecimy siedemnastka. Od Lila Cosmetics mamy pudrową, ale zarazem płynną pomadkę i wegańską do tego. No taki typowy, e, brudny róż i nawet fajnie gra tutaj z tą konturówką z Maka. Osiemnastka. No ja coś czuję, że ciężko będzie przebić ten kalendarz. Naprawdę będzie ciężko. Mamy znaną nam z tych kalendarzy serię Anayaki i mamy maskę na noc e, przeciwko e, czerwoności, podrażnieniom i taka kojąca. Dwadzieścia! <laughs> Nie byłoby kalendarzy bez lakierów, to już sobie powiedzieliśmy. Jest lakier wegański, kolor sto osiemdziesiąt pięć, prawie jak mój rocznik. Kto go chce, to niech napisze komentarz chcę. Nie byłabym sobą, gdybym nie pomyliła kolejności, a są obok siebie. Słuchajcie, otworzyłam dwudziestkę, no a jeszcze dziewiętnastka, także od razu sobie nadrabiamy. Już tutaj poznaję flakonik, to pewnie Ariana. Ona ma dość słodkie zapachy. Z tego co kojarzę, kilka lat wstecz miałam dokładnie taki sam flakonik, bardzo długo w torebce, tylko chyba niebieski. siedem mililitrów, zapach Ariana Grande Pink Cloud. dwadzieścia jeden. Mamy tutaj markę Florence i mamy nawilżający krem do twarzy, rozmiar idealny do torebki czy na jakąś podróż. dwadzieścia dwa. Tutaj Wam pokażę. Myślałam, że to jest duże, a nie zauważyłam tego. I tutaj tak, tak jak tutaj mi się wydawało, że będzie maseczka, to tutaj mamy maseczkę od znanej i lubianej Starskin. Mamy parę złotych, żelowych płatków pod oczy. A zostało jeszcze tylko dwa, a tak mi się fajnie otwiera ten kalendarz. Mamy kredkę, mamy kredkę, czy kolejna konturówka? Ale śliczne opakowanie. Mamy, słuchajcie, teraz kredkę do oczu. I to ma być kredka metaliczna, ale ona mi na metaliczną nie wygląda. Brąz na pewno. Dobrze. W otwieraniu po całym sezonie kalendarzy adwentowych mamy chyba zawsze z dziesięć czarnych kresek, czarnych kredek i czarnych eyelinerów i czarnych maskar. A tutaj cieszę się, rzeczywiście jest mieniąca. Prezentuję sama kredka z bliska i zaraz Wam pokażę swatcha. Nie wiem, czy będzie widać cokolwiek na kamerze, ale ona naprawdę bardzo fajnie się mieni. I ostatnie.
Oby było na bogato. Mamy znowu miniaturkę perfum. Sugerują, że do torebki, bo on jest w kształcie torebki. Słuchajcie, rewelacyjnie słodkie. To znaczy słodkie opakowanie, cute, po prostu nie mam pojęcia, jak to się otwiera. I te perfumiki też sobie rozlosujemy na koniec sezonu. A co? I koniec! Jak Wam się podobało? Słuchajcie, nie było źle. Naprawdę, moim zdaniem, bardzo fajne kosmetyki. Na pewno rewelacyjny kalendarz, jeśli chcemy poznać nowe marki, przetestować jakieś produkty. Słuchajcie, tu jest naprawdę wszystko. Jest Real Techniques, jest M A C, jest Rituals, są próbki perfum. Ja jestem w raju. Ja uwielbiam właśnie takie kalendarze, gdzie jest duża różnorodność. Troszeczkę mogłoby być więcej make-upu moim zdaniem. Na przykład ubolewam, że ani w kalendarzu od Maybelline, ani tutaj nie było nawet jednego cienia. Nawet takiego w płynie. Szkoda. No ale dobra, ja już tutaj narzekam, narzekam, a czas kończyć odcinek. Mam nadzieję, że obejrzycie też poprzedni z kalendarzem z Maybelline. I oczywiście nie kończymy tutaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!